Cześć, słuchajcie, przyjechał dzisiaj do nas wentylator e, kolumnowy z Lidla. Otworzymy go sobie zaraz, zobaczymy, co jest w środku i przetestujemy. Wentylator zamówiliśmy w poniedziałek. Pojawił się on, był, zrobił się on znowu dostępny, ponieważ ciężko go w ogóle dostać, zwłaszcza teraz jak mamy sezon, gdzie wszystkie wentylatory schodzą dość szybko. No jak widzicie, pudełko przyjechało delikatnie uszkodzone, jest zawinięte taśmą. Mam nadzieję, że w środku e, będzie wszystko w porządku. No i dobra. E, sporo ludzi pisało, że te wentylatory przyjeżdżają jako e, już rozpakowane po zwrotach. No ten wydaje się, że jest w stu procentach nowy, ponieważ każdy element jest e, zapakowany. Co my tu mamy? Podstawka. Podejrzewam, że to jest nasza e, dolna część, do której będziemy mocowali go. Tak, jest nowy w stu procentach, bo wszystko jest zawinięte, zafoliowane. Pierwsza część podstawki. Druga część podstawki wraz z pilotem. Tak ona wygląda. Dobra. No i sam wentylator. Wentylator e, ma, z tego co deklaruje producent, czterdzieści pięć wat, watów. Hmm, jak go wyjąć? Spróbujemy sobie go postawić w pionie może. Tu jeszcze jakiś jeden element. No i tak się prezentuje cały wentylator. Zaraz go sobie zmontujemy i zobaczymy, jak działa. Montaż naszego wentylatora wydaje się dość prostą rzeczą, bo tak naprawdę wystarczy, że przypniemy naszą podstawę. Także teraz się za nią zabierzemy. Wystarczy, że złożymy odpowiednio nóżki. No i dobra, tak wygląda zmontowana podstawa. Teraz musimy tutaj przycelować naszymi stópkami. Dobra, tu jest tak, tu jest tak. Dobra, skoczyło nam. Mamy miejsce na kabel. No i obracamy nasz wentylator. Dobra, słuchajcie, tak wygląda nasz wentylator w całej okazałości. E, od samej góry mamy cztery przyciski, pięć przycisków do uruchamiania, tryb nocny oraz e, tryb e, odwzorowanie wiatru, coś takiego. E, tym przyciskiem zmieniamy sobie prędkość naszego wentylatora w trzystopniowej skali oraz uruchamiamy rotacyjne, rotację w naszym wentylatorze, przez co wentylator będzie w zakresie dziewięćdziesięciu stopni się obracał. Mamy też timer, ja sobie to wyłączę. Na samym urządzeniu mamy wyświetlacz, który nam pokazuje prędkości, z jakimi działa nasz wentylator. Tryb, w jakim jesteśmy, czyli to jest właśnie to odwzorowanie naszego wiatru, tryb nocny oraz timer, po ilu ma się wyłączyć, czyli mamy do wyboru dwie, jedną godzinę, dwie godziny, trzy godziny oraz cztery godziny oraz no i oczywiście przycisk wyłączania. Do samego wentylatora dołączony jest również pilot na baterię taką zegarkową C R dwadzieścia dwadzieścia pięć, na którym mamy odwzorowane dokładnie te same przyciski, które są na naszym wentylatorze. Czyli tak samo uruchamiamy go, możemy włączyć obra-, obracanie się w zakresie dziewięćdziesięciu stopni, wyłączyć, tak samo jak i zwiększyć tryby, czy ustawić timer. No to jest to dokładne odwzorowanie naszych przycisków, które mamy na górze. Możemy to zrobić zdalnie, nie musimy podchodzić do samego wentylatora. Jeśli chodzi o konstrukcję wentylatora, jest on stosunkowo stabilny. Oczywiście delikatnie się odchyla na boki, no ale on jest wykonany cały w stu procentach z plastiku. Mamy z tyłu rączkę do przenoszenia, która nam pomoże. Teraz mierzymy sobie głośność taką rzeczywistą tego wentylatora. Nie mam oczywiście profesjonalnego urządzenia do pomiaru, ale wykorzystamy sobie aplikację, którą mamy dostępną na nasze smartfony, także w odległości mniej więcej metra zmierzymy sobie hałas, jaki generuje sam wentylator. Mamy ustawiony telefon mniej więcej w odległości około pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, może siedemdziesięciu centymetrów od naszego wentylatora. Wentylator mamy dokładnie tam. Sprawdzimy sobie, jaka jest taka realna, rzeczywista głośność. Oczywiście robimy to w amatorskich warunkach na aplikacji na smartfona. Będziemy dmuchali obok telefonu, żeby nie było, że podmuch centralnie leci w nasz telefon, także ustawiam sobie wentylator, jeśli chodzi o nadmuch, w bok. I zmierzymy sobie samą odległość. Pierwszy tryb, jaki uruchamiamy, to jest ten podstawowy tryb. Włączamy wentylator. Resetujemy sobie. Czyli w odległości około siedemdziesięciu centymetrów mamy pięćdziesiąt jeden decybeli. Włączmy sobie teraz drugi tryb. Na drugim trybie mamy w granicach minimalna pięćdziesiąt pięć decybeli. I włączmy jeszcze trzeci, najszybszy tryb.
Czyli jak widzicie, na najwyższym poziomie osiągnęliśmy, przekroczyliśmy w zasadzie próg sześćdziesięciu decybeli. I tak jak mówiłem, jesteśmy mniej więcej w takiej odległości od naszego wentylatora. Weźmy teraz, sprawdźmy sobie tryb nocny, który możemy ustawić. Słuchajcie, włączyłem sobie teraz tryb nocny. Resetujemy wskazania, zobaczymy jaka będzie, jaki będzie pomiar. Jak widzicie, najniższa wartość czterdzieści dziewięć. E, wydaje mi się, że te dwa tryby już nawet tak jak się stoi przy tym niczym się nie różnią, tak szczerze mówiąc. E, samo urządzenie występuje w dwóch kolorach. Jest dostępny kolor czarny oraz kolor biały. My zdecydowaliśmy się na czarny, ponieważ nie, biały do, nie, do niczego by nam nie pasował. E, jeśli chodzi natomiast o samo urządzenie, ma ono trzy lata gwarancji i ta gwarancja jest stosunkowo sprawnie respektowana. Mamy już jedno urządzenie z tej marki Silvercrest, jest to Lidlomix, na którym nagrywamy filmy na nasz kanał i tak na dobrą sprawę nigdy nie mieliśmy z nią problemów. Jeśli chodzi o gwarancję, też jest stosunkowo szybko i sprawnie respektowana, także pod tym kątem niczego bym się nie obawiał. Jeśli chodzi o czas wysyłki, to tutaj akurat zostało to błyskawicznie zrobione. W poniedziałek zamówiliśmy i opłaciliśmy oczywiście online'owo, ponieważ stacjonarnie już nie było w ogóle tego urządzenia nigdzie. I przesyłka dzisiaj kurierem przyjechała do nas do mieszkania, także całość zajęła około dwadzieścia cztery godziny, więc błyskawicznie. Akurat mamy upały, więc na pewno, na pewno nie, wielki pozytyw, że nie trzeba czekać na przykład kilku dni czy dłużej na dostarczenie tego urządzenia. Samo urządzenie samo w sobie wygląda stosunkowo schludnie i elegancko. Jego wysokość całkowita wraz z podstawą to siedemdziesiąt cztery centymetry. Jednak musimy mieć też na uwagę, na uwadze to, że w tej, cały wentylator nam nie dmucha, ponieważ musi zmieścić się też silnik oraz cała elektronika i przestrzeń, z której wylatuje powietrze, zaczyna się mniej więcej tutaj, kończy się w tym miejscu. Jak zmierzyłem, jest to około pięćdziesięciu dwóch do pięćdziesięciu trzech centymetrów. Mimo to wszystko urządzenie dość dobrze i sprawnie chłodzi. Dzięki pilotowi możemy sobie uruchomić, nie musimy do niego wstawać. Kolejnym plusem jest to, że, ale to już każdego wentylatora kolumnowego jest to, że względem tradycyjnego, e, tradycyjnego nie mamy tego, tej całej kopuły okrągłej z wirnie z wiatrakiem, która się przeokrę-, przekręca i która się obraca i na przykład nie może stać już w takiej pozycji przy telewizorze, ponieważ by zaczepiała telewizor. Kolumnowy natomiast nie ma, z nim nie ma tego problemu, także pod tym kątem e, super on wypada.
Pilot, genialna sprawa, nie trzeba wstawać, możemy sobie bez problemu siedzieć. Wszyscy, tak jak wcześniej wspominałem, wszystkie funkcje są odwzorowane na naszym urządzeniu. Z mojej strony wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, zapraszam do komentowania, czy udało Wam się kupić, czy może macie jakiś inny. Wiemy, że podobno jeszcze jest taki wentylator kolumnowy z Biedronki firmy Hofen, który też ludzie e, chwalą i też dość szybko się rozchodzi, także który lepszy, ciężko mi określić. My zdecydowaliśmy się na ten z Lidla. Niech służy jak najdłużej. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Hej!